Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, <clears throat> trzeba się wytłumaczyć najpierw, bo były 2 tygodnie przerwy. I w ogóle straszne zaniedbanie. To nie były wakacje od Pana Boga, wręcz przeciwnie, trochę intensywny czas, ale fakt faktem nagrań nie było. Bez względu, czy to słucha jedna, druga czy 16 osoba, ale powinien być pewien ciąg zachowany, więc wybaczcie mi, że tych nagrań nie było. Trochę żeśmy się zawiesili z tym naszym nagrywaniem, ale wracamy znowu z Gumieniec. Dzisiaj mamy pierwszą niedzielę nowego miesiąca, czyli miesiąca sierpnia, <clears throat> gdzie mówi się wedle zatwierdzonych objawień przez Święty Kościół, że dzisiaj jest taki szczególny dzień Boga Ojca, żeby wychwalać naszego Boga w Jego ojcostwie, co nie mniej, nie więcej chcemy właśnie uczynić, więc Bogu dziękujemy, że jest i staje się nieustannie dla nas Ojcem, że przyjmuje nas jako swoje dzieci, a te dzieci bardzo pragnie wychowywać. Kochani, wychowywać we wierze, ale bardzo mądrze wychowywać, bo dzisiejsza liturgia słowa, między innymi oczywiście, może nas poprowadzić w tym kierunku, <clears throat> jak ta wiara nasza może stawać się głęboką wiarą, mądrą wiarą, wiarą, która będzie wiarą wytrwałą. Żeby tak było, to przede wszystkim potrzeba nam zatrzymać się na naszych fundamentach, które znamy po prostu od takiego małego berbecia, że Kościół, wiara stoi na sakramentach i modlitwie. Czyli spowiedź, Eucharystia, Słowo Boże, różaniec i post. Kochani, to są takie fundamentalne 5 rzeczy, które mogą nam, a właściwie nie mogą, one nam na 100% dadzą mocne fundamenty, mocną podwalinę pod budowę naszej wiary, naszej, nie naszej, wiary Chrystusowej, wiary mocnej, wiary zakorzenionej w Chrystusie. I teraz, moi drodzy, chodzi o to, <clears throat> żeby te fundamenty, podejść do nich gorliwie, podejść do nich radykalnie. To jest jakieś jedno z przemyśleń, które Pan Bóg, Ojciec nasz, daje po wizycie w Medjugorje, którą miałem ostatnio okazję po raz kolejny, właściwie łaskę po raz kolejny przeżywać, gdzie zobaczyłem wiarę różną, ale także tę właśnie mocną, gorliwą, radykalną, a przynajmniej pragnącą, by taką się stawać, by właśnie nie być najgorszą opcją wiary, czyli wiarą letnią.
I zachwyciło mnie to, jak ludzie naprawdę z wielką gorliwością rano czy wieczór wchodzili na górę objawień, chodzili na górę krzyża i odmawiali różaniec albo drogę krzyżową. Pewnie dużo było takich turystów, dużo było takich osób, którzy nie do końca potrafili się może dobrze zachować, ale zdecydowana większość, 85%, 90% to byli ludzie, którzy wiedzieli, a przynajmniej chcieli wiedzieć, po co tam są. Kochani, zachwyciło mnie, że są ludzie, którzy w piątek i w środy chcą pościć. Nie to, że sobie tam mięsko odmówią, czy tam cukierków, ale po prostu o chlebie i wodzie. Zachwyciło mnie, jak ludzie przeżywali przyjmowanie Eucharystii, jak ludzie czekali, wyciągali dłonie, wyciągali swoje usta, aby otrzymać Chrystusa. Zachwyciło mnie, jak adorowali Boga, jak naprawdę zanurzali się w ciszę, jak medytowali po przyjęciu Komunii Świętej, jak im to naprawdę było drogie. Zachwyciły mnie po raz kolejny tłumy do spowiedzi i to nie tylko z całego życia, ale nawet po tygodniu czasu, gdzie to było gdzieś rozeznane, gdzie było jakieś takie pragnienie, a nie jakiś taki pomysł, bo nie wiem, co ze swoim życiem robić. Bracia i siostry, to jest taka wiara gorliwa. To jest to przyjmowanie, o którym mówi dzisiejsza Księga Mądrości, przyjmowanie tego, co dobre i tego, co niebezpieczne. O czym mówi dzisiaj drugie czytanie, list do Hebrajczyków. Abraham, Sara, wiara wytrwała, wiara nie poddająca się nawet największej próbie ognia, wiara przechodząca tę próbę. Wiara wytrwała, wiara czuwająca, o której mówi dzisiaj nasz Pan, wiara, która ma spowodować, że nasz skarb będzie w Bogu. A jak będzie w Bogu nasz skarb, to tam będzie nasze serce, tak na serio. I pewnym owocem takiej wiary, wiary pogłębionej, radykalnej, gorliwej, braci i siostry, jest to, że ja mam w sercu wielką wolność na to, co Bóg. Czy da, czy zabierze, czy pobłogosławi, czy pokieruje to w innym torze też błogosławieństwa, ale w naszym kluczu będzie to trudno rozeznać na pierwszy rzut oka. <clears throat> To ja to przyjmuję, to ja to biorę. W imię wolności biorę, co mi dasz, Panie. Innym owocem tej wiary pogłębianej, drogi bracie, droga siostro, to jest to, że jest we mnie coraz większe pragnienie dawania, służenia. Pomimo wszystko, nie tylko tym fajnym, dobrym, ale może zwłaszcza tym, którzy po ludzku niekoniecznie chciałbym z nimi się spotkać, niekoniecznie im usłużyć, a przecież Chrystus kieruje naszą wiarę na służbę. Ty, Panie, dobry Boże, stwarzaj w nas takie serce pełne wiary, pragnienia wiary gorliwej i radykalnej, bo takich świadków wiary dzisiaj nam potrzeba. A dobry Bóg, nasz Ojciec, niech was prowadzi, strzeże, błogosławi. Ojciec, Syn, Duch Święty. Amen.